Wizyty u przedszkolaków na stałe wpisały się w kalendarz naszej jednostki. Właśnie dziś odwiedziliśmy przedszkolaków z przedszkola samorządowego Wesołe Krasnale w Moszczenicy oraz przedszkolaków z niepublicznego przedszkola Happy Kids. Mieliśmy okazję po raz kolejny naszym milusińskim opowiedzieć o pracy strażaka, jaką wykonujemy, jak jesteśmy ubrani podczas akcji, na co dzień, podczas wizyt galowych. Oczywiście pokazaliśmy też sprzęt, którym dysponujemy, a nasza jednostka naprawdę ma się czym pochwalić. Ogromnym zainteresowaniem cieszył się dron, quad, sprzęt ochrony dróg oddechowych. No a bez wątpienia najbardziej dzieciaków ucieszyła możliwość zasiąść w wozie strażackim, szczególnie w wozie średnim MAN, a także na kładzie. Oczywiście za rok również widzimy się z przedszkolakami. Niech dzieci widzą, jak ta straż wygląda. Może uda nam się też takiego bakcyla zaszczepić. Tutaj też chcę powiedzieć, że dzieci są bardzo fajnie przygotowane do takich spotkań. Wiedzą, co strażacy robią, znają numery alarmowe, co bardzo cieszy.